Dzień dobry, dzień dobry. Mój najnowszy nabytek. Ta oto wieża, zestaw stereo Philips A Z dziewięćdziesiąt siedem dwanaście. Produkowany przez bodajże dwa lata, dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa. Na stulecie firmy Philips coś takiego ładnego zaprojektował. Sprzęt bardzo nieperiodyczny, mało tego jest w sprzedaży. Gdzieś na eBay widziałem dwa egzemplarze. Wcale nie tanie. No i jedną w częściach ktoś w Tunezji sprzedaje mechanizm, osobno płytki, napęd C D i tak dalej. Także dlaczego będzie z czego zaczerpnąć części. Ogólnie sprzęt jest cały kompletny, oprócz pilota oczywiście, nie mam pilota. Czyli sekcja C D, C D kręci, aczkolwiek laser nie chce, nie chce się poruszać, także nie odczytuję płyt. Muszę zobaczyć po rozbiórce, co się tam wydarzyło. Tu mamy panel sterowania, sekcja timera, radia. Tu mamy magnetofon, czyli wybór yy, autorewersu, rodzaju i tak dalej. I tu mamy korekcję dźwięku, czyli turbo bass, surround i ustawienia korekcji. Co jest ciekawe, instrukcja obsługi całego panelu. Także Philips bardzo pomysłowo to zrobił. Zresztą jak każdy inny z ich sprzętów. Tu mamy dwa magnetofony, u góry jest autorewersem. Niestety nieopatrznie włożyłem kasetę, chciałem zastartować. No i dzieje się tak, że coś tam zaczyna klekotać. Nie chce się otworzyć kieszeń, pewnie się zablokowała głowica, bo mechanizm chciałem podnieść, ale pasek nie poruszył mechanizmem i stoi. Po rozbiórce będę to otwierał i zobaczymy, co się tam wydarzyło. Dolna kieszeń jest bez autorewersu. Głowica wygląda ładnie, rolka niespękana, także preparat, nowa guma i powinno być ok. Ewentualnie wymienię, jeżeli będzie podejrzana. Głośniki te szerokopasmowe są demontowane. Naciskamy blokadę i wyciągamy. Gniazdo słuchawkowe na dużego jacka. Teleskopowa antena. Na tylnym panelu mamy gniazdo antenowe, line out, line in, wejście, wyjście liniowe, gniazda dwa głośnikowe, Tu jest ciekawa, fajna rzecz. Uchwyt na kabel zasilający, który możemy sobie zwinąć i nie będzie nam się nigdzie podczas przenoszenia majtał. Tu jest rączka, za którą można sprzęt podnieść, chwycić, przenieść. Wzmacniacz, tuner działają bez zarzutu.
Aerial Troubles, singiel zapowiadający
Szydełku kur.
Jak u siebie.
To wszystko wyprostować, czy ta sytuacja.
gdzieś na przełomie wieków.
Tu jest ciekawostka.
Do
Ta dioda na pokrętle wzmocnienia, ona zmienia barwę w momencie, kiedy głośność jest większa, czyli przy cichym odtwarzaniu jest zielona, robi się czerwona przy większej głośności.
Neil Hannon na czele swojego The Divine Comedy w najnowszym singlu Achilles, który
Także fajny bajer. Tuner. W momencie, kiedy ustawiamy sobie stację, możemy zaprogramować do każdej stacji sekcję korektora, czyli możemy surround sobie włączyć, zaprogramować na przykład do stacji, gdzie słuchamy jazzu, czy też korekcję classic pop, albo jakąś inną do stacji, gdzie na przykład słuchamy jakiejś dynamicznej muzyki, albo wyłączyć to, jeżeli słuchamy sobie tylko wiadomości i ona to zapamiętuje. Czyli do każdej przypisanej, przypisanej stacji są osobne ustawienia. Wyświetlacz widzę wyraźny, wszystko jest wyświetlane. Po demontażu przeczyszczę go, na pewno jest tu dużo kurzu, bo to nie jest możliwe, żeby po prostu kurzu nie złapał. Także będzie na pewno bardziej przejrzysty. O, znalazłem jeszcze osłonkę kasety, która tu powinna być. Oczywiście zamontuję podczas renowacji. Także sprzęt jest bardzo ciekawy, wybitnie nieperiodyczny. Naprawię go, mam nadzieję, że wszystko uda mi się naprawić. Najbardziej mnie martwi sekcja C D, ale zobaczymy, co się z nią dzieje. Ok, kolejny film zrobię z procesu odnawiania tego sprzętu. I tyle na dzisiaj.